Siemano mordy, ja jestem Casey, witam was już w kolejnym odcineczku ze Survivalu. Tym razem jest Survival, nie ma żadnych innych dupereli. Ze mną jest Chrisu
Siema.
oraz Bugi.
Hello!
<laughs> No, także mordeczki, pamiętajcie, walczymy z YouTube'em.
<laughs>
Niestety znowu nam obcięło zasięgi. Może
Murem za ekipą, hashtag, nowy hashtag, nowy hashtag.
Jezu.
Murem za ekipą.
wam wstawię tutaj właśnie screeny 30 minut od publikacji tego filmu i gdzieś 4 godziny po, także mieliśmy gdzieś tam chyba 30 łapek, a nagle mamy 12 łapek.
No.
No także YouTube to zła platforma, ale spokojnie będziemy dalej to robić, ale zostawcie tą łapkę oraz subskrypcję i napiszcie tam w komentarzu hashtag murem za
Totalny banger.
Tak.
ekipą, nowy hashtag.
A jeśli wam usunęło suba, to sprawdźcie i dajcie od nowa, jeśli nie macie.
No właśnie, a jeszcze mordeczki możecie też pisać w komentarzu, jaki byście chcieli konkursik, żebyśmy dla was zrobili, w sensie co byście chcieli wy tam dostać, a my postaramy się to ogarnąć.
No, dokładnie.
No wiecie jak to jest, no na 100 subskrypcji trzeba zrobić w końcu jakiś giveaway, jak obiecaliśmy.
Jest, jest.
Także zjeżdżasz tam na dół, piszesz murem za ekipą i powiedzmy, nie wiem, rower, o, rower. Rower za taki plastikowy, wiecie, do trików na palcu. Także <laughs> lecimy do budowania kopuły, hashtag 2.
O kurde. <laughs>
Robert za 10 zł stać nas.
No, także mordeczki, wróciliśmy do survivalu. Dlaczego znowu pada? Dlaczego znowu pada? Dobra, nieważne.
Właśnie nie wiem, taka okolica jest chłopie zbombiona tutaj.
Zbombione mamy okolice, ale co? Nakopaliśmy, widzicie sami, farmiliśmy trochę szkiełka poza odcinkiem, <laughs> hehe. Ale to właśnie przez to nie było właśnie tego odcineczka w poniedziałek, czyli...
Hehe.
Oj, poniedziałek? Jest poniedziałek.
No, trochę nam to zajęło, bro.
Trochę... O Jezus, nie, dlaczego wszystko idzie nie po naszej myśli?
O Boże.
Wszystko się bombi, naprawdę, ale to nieważne.
O Boże.
Więc mordeczki, mamy tutaj trochę szkiełka, będziemy sobie teraz dokończyć budowę kopuły. W sensie Bugi chyba skończy teraz, więc trzeba wypompować wodę z niej. I po prostu jeszcze sobie polecimy po kwarc.
No, no, no.
Bo chcemy zrobić jakby kwarcową tą kopułę do alchemii, bo Chrisu, wiecie, no.
Kwarc, jest, jest.
Chrisu się ceni, no, Chrisu się ceni, no. Co dłużej mówić, prawda, Chrisu?
Nie ma co, nie ma co.
Chrisu?
O, nie chcę zwiastować złego.
Tak. Nie, no, a co, jeszcze raz, no co było?
Tylko został w miejscu przez ten cały czas.
Oj, oj, oj.
Nie, bo ten, musiałem coś.
O, myślałem, że jeszcze Chrisu zbombiło, ale...
Nie, spokojnie, nic się nie stało.
<laughs>
Nie?
Ale co się...
Ej, to dobra, mam pomysł, może chodź się przespać i wtedy ten... Bo jak te fantomy będą latać, to...
Tak.
Good idea, good idea.
Tylko gdzie jest spanie? Mamy w chacie spanie?
Nie mamy pchania. Musimy do wioski villagersów.
Okej, dobra, mordeczki, no to co? My lecimy do wioski villagerów, i widzimy się, jak się prześpimy, nie, mordeczki?
Jest, jest.
Mordeczki, my się już wyspaliśmy, teraz lecimy sobie odpompowywać rurę wydechową od naszej tej kopuły.
Dobra, to wskakujcie tutaj do tej dziupli i stąd odpomówujcie, a ja idę od drugiej strony lecę.
Dobra, tylko poczekaj, chcę zobaczyć, czy farma... No, farma chyba działa.
Tak mi się wydaje chyba. No widzicie, w ogóle jak działa ta farma, to działa tak fajnie nawet w miarę, że on zbiera tyle staków
Ile ziemniaczków jest?
Bo jest...
ile może, a potem się wymienia z tamtym villagerem i on wrzuca te ziemniaki do tych wagoników z lejkami i potem to leci tu aż do skrzyneczki. No jest taka w miarę, o widzicie sami, no teraz się napełnia. Także jest to w miarę wydajnie, bo to on daje chyba około 3 staków, także jedzonka raczej nam nie braknie. Tamta farma po prostu jest, bo ładnie wygląda u nas. Co mieliśmy robić, Bugi, bo nie słuchałem cię za bardzo.
Zalepiamy, zalepiamy, odpompowujemy wodę, bo trzeba.
A, odpompowujemy wodę, okej, dobra. Także mordeczki widzicie, trzeba walczyć z tym YouTube'em, bo no smutno, smutno nam się robi, kiedy wiecie, no.
No, unlucky, unlucky.
Takie coś nam robi YouTube. Nie wiem czemu w sumie nawet. Wiem, że to na pewno nie...
Co jest?
Chyba YouTube nie chce, żebyśmy się wybili, ale my się nie poddamy tak łatwo.
No właśnie.
Nie wiem, z kim zaczął YouTube teraz. Teraz właśnie mamy nowiutką energię, żeby walczyć z tym YouTube'em.
<laughs>
Możecie napisać, co byście chcieli oglądać. Bo nagraliśmy te Master Builders, ale widzieliście, że nie za fortunnie budowałem. <laughs> Jakieś klocy.
Oj, to prawda, to było takie żałosne.
Jakieś konkursy.
Ale jako tako przyjął się ten odcinek, tylko mam wrażenie, że jakby nie ucięło tych zasięgów, to by dużo lepiej było.
No przyjąć się przyjął, ale no... Sami widzieliście, ile mieliśmy na początku. Robiliśmy po 300 wyświetleń. Znaczy, no może nie zrobiliśmy 300, ale koło 300. Machaliśmy.
No.
A teraz to, a teraz siedzą tylko sami.
A tutaj podłogę też trzeba, to jest dołu. O, dobra, sama znikła.
Dupa tak zwana.
Okej. A teraz widzowie tylko, którzy nas oglądali są.
Jezu, przecież to się pierdzielca od tego.
Także no dzięki byczki, dzięki byczki, że wspieracie chłopie ten kanał. Chłopie, normalnie, chłopie.
Dokładnie, tylko prawdziwi fani, prawdziwi fani, chłopie.
Dobra, będzie z tym pieprzenia, Chrisu. O Jezus Maria.
Będzie, będzie.
No ale cóż, no musimy to zbudować, bo potrzebujemy dzisiaj. Dzisiaj najprawdopodobniej nawet skończymy, tylko w sensie skończymy, chociaż no jak nam pójdzie to w takim tempie, to nie skończymy.
<laughs>
Nie, spokojnie, skończymy na luzie.
O Jezus Maria, bo to się cały czas
Spoko, spoko, na chillku.
wylewa.
Uuu.
No nie jest to zbyt epickie.
Fuck man.
No pójdź jakiś timelapsa pójdź, bo tutaj ja już dawno usinam.
No nie jest zbyt epickie, nie jest. Usiniasz?
No, usinam.
Nie uśiniaj.
A niewiele nam zostało, bo tam już tamta druga część jest prawie cała skończona, tylko ten kawałek do osuszenia jest.
Dokładnie tak.
I można się brać za kopułę, kopuła, hell yeah.
Kupuję, normalnie, kupuję tego.
Największa kopuła na serwerze hardcore.
<laughs>
<laughs>
Jesteśmy małymi youtuberkami, którzy nie mają nic do gadania w takim dużym świecie internetu.
Jupiterki, chłopie, Jupiterki.
<laughs> Jupiterki. Może kiedyś, może kiedyś, kto wie, kto wie. Na pewno nie ma zamierzamy kończyć z kanałem, czy nawet tam z nagrywaniem, bo nie wiem, mamy mniej lajków czy coś takiego, bo robimy to głównie dla tych widzów, którzy są po prostu.
Jest, nie jest.
Albo się uda, albo się nie uda, nie? Co tu więcej mówić, no.
No tym się nie martwcie akurat.
Także my na pewno nie przestaniemy nagrywać, bo YouTube sobie tak powiedział. Że o to się nie martwcie. Jeżeli chcecie, żeby seria się pojawiała, to będzie się pojawiała, dopóki Nie, dopóki nie wiem co.
No dopóki będziecie to oglądali, mordeczki, no proste.
I komentowali, pamiętajcie, komentarze są tak bardzo ważne w tych czasach. Nie zdajecie sobie sprawę, ile możecie jednym komentarzem nam zrobić.
No to prawda, to prawda.
No milion, normalnie milion, bo im więcej komentarzy, tym więcej po prostu to się większości osobom wyświetla. W sensie podbija statystyki filmu, wiecie o co B. Nie będę wam tego tłumaczył teraz.
Jest, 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 jest.
Tak.
Także tak, Chrisu, wypowiedz się na ten temat.
Tak. Tak.
Okej, tak.
Tak.
No
Szanujesz YouTube?
No i tylko tyle, no jest.
widzicie, mordeczki, nawet Chrisu się zgadza.
No nawet, no tak.
<gasps> Szanujesz YouTube'a?
Nie.
Uuu, la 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 la, Chrisu.
A czy ja powiedziałem, że nie? Znaczy, czy ja powiedziałem tak?
Zadawałem ci pytanie, czy szanujesz YouTube, powiedziałeś jeszcze jak?
A to nie, to nie powiedziałem jeszcze jak, ja nigdy tak nie powiedziałem. Więc proszę mi tutaj nie
Także no.
Halo?
instytutować, amputować rzeczy, które nie istnieją.
A ty, i jeszcze a propos tego konkursiku, tak sobie teraz myślę, że w sumie nie weźmiemy osób tylko z jednego odcinka, tylko po prostu nagramy kilka odcinków i wtedy wybierzemy jedną osóbkę, albo nawet dwie, jak wybierzecie jakieś na przykład mniejsze nagrody.
Jest, jest.
Najbardziej wierną osóbkę.
No już nawet mam na oku taką jedną osóbkę, która cały czas komentuje nasze filmy, dlatego dzięki ci wielkie byku. Ty zobaczysz, jest to w sumie byczku, bo w sumie
Ale nie powiem jaka.
<laughs>
rodzaj żeński to nie wiem, byczorku?
Byczuniu?
Byczuniu?
Byniu, byniu.
No, byniu.
Byku, byku.
O, kucyczku, o, tak będzie lepiej. O, siema Bugi.
Koniec!
Wow.
Koniec!
Skończyliśmy, także pokczampik. 3.
Nie, tego nie bij, tego nie bij, tego nie bij.
Dlaczego?
Tam już woda jest.
Bo ja wyjdę i się zaklepię.
To tutaj
Ale...
Dam szkło, co?
to wejście robimy do kopuły, co nie?
Ej, ale...
Do alchemii.
Wait, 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 poczekaj. A to ta kopuła nie miała być tam? Bugi.
Że jak?
Ta kopuła nie miała być tam? W tamtej górze, tak jak ustalaliśmy?
W tym wypizdowie, ale to schejciliśmy ten pomysł, chłopie, bo to Chrisu na niego wpadł, no i nie mógł być dobry.
To nie? <laughs>
Ja nic nie padłem.
Ojejku, jejku.
Proszę na mnie nie zwalać nic.
No możemy tam zrobić teoretycznie, bo budowanie w wodzie nie jest zbyt fortunne.
Dobra, gościu, leje się tutaj woda
No dobra.
Ojej, oj.
elegancko.
<laughs> Pomóżcie mi to zalepić teraz.
O, i pięknie.
Ej, dajcie mi wyjść, dajcie mi wyjść, proszę, dobra, dzięki.
Da sobie radę. Ej, nie, nie, nie. Aha, pięknie, dzięki.
Ja w ogóle wziąłem kwarc, bo myślałem, że już będziemy budować tą kopułę, mordo.
<laughs>
A, będziemy, no.
No to już gotowe, teraz tylko wystarczy budować.
A co myślisz, ja budowniczy jestem?
Kwarc.
Co ty, chłopie, gościu?
Patrzcie w ogóle, ile się tu szkło bije na tym pod wodą. To jest, nie wiem, ile, kilkadziesiąt sekund.
<laughs> No to prawda.
Ale musi na tym usiąść, znaczy musi tak jakby usiąść na tej szkle i wtedy szybciej się bije.
No,
Siadaj na łóżko, Chrisu.
Jak
normalnie siadam.
Słuchaj, mamy inne sposoby, mamy lepsze sposoby <laughs> na radzenie sobie.
na butli od Vanisha.
Używałem mojego kilofu, kozak kilof ekipy.
Z dynamitem.
Także no.
Masz światło, Chrisu?
No i co?
Weź tu oświetl, bo jest ciemno, chłopie, jak u
Mam światło.
Ale...
Chrisa w jaskini.
A to ja w ogóle nie mam żadnej jaskini. O, pięknie.
Ej, dobra, co robimy, Mordunie? Budujemy tą kopułę tam, czy tutaj? Wybierzcie.
No tu zróbmy w tym, bo rzeczywiście tu jest lepiej, bo nie trzeba w wodzie kopać jak debil.
W tej dziurze? Dobra, dobra, dobra. To, ty, to zróbmy tak, że chodźcie tutaj do mnie na powierzchnię, ja wam rzucę kwarc, wy zacznijcie tam już rzeźbić tą kopułę tak jakby, a ja zacznę kopać tunel do tego dołu, na tam, na dół, wierzę sobie.
No dobra.
12 seconds later.
Gdzie jesteś, Byniu?
Oła!
A tu, o dobrze sobie kopałeś. Elo, elo.
Ty, dobrze się skopałem, dobra, masz Bugi.
Ajaj.
Mistrzu sensei mój, proszę cię bardzo. Tyle powinno starczyć.
Odłożysz to do skrzyni?
Mistrzu
Szkło?
Czemu mi odrzuciłeś mój kwarc?
Sifu.
Nie odrzucaj mnie.
No, nie, tylko szkło ci odrzuciłem.
Nie odrzucaj moich zalotów, dzięki.
Okej.
Dobra, także my kopiemy... Ła!
O, sorry, przepraszam.
Nie bij mnie.
Ała! Ała!
Dobra, jeszcze pytanie, czy chcemy zostawić...
No, no.
O, kto chyba kręgosłup złamał, stary, słyszałeś ten dźwięk?
No, to mój kilo.
<laughs>
<laughs> No ja nie słyszałem, ale no, no, mów, mów.
Tutaj ten tunel, chcemy go okwarcować całego, czy zostawić taki jak jest? Chyba raczej okwarcować.
Nie no, wydaje mi się, że okwarcować, bo tak naprawdę to wygląda jak kupa, tak. No patrz, bo tu jest niby woda, a tu nagle jest takie przejście.
No tak, ale tutaj tak. A tu, a w tym miejscu, stary, co robimy? Czy tutaj te boki też chcemy okwarcować, czy zostawić jak jest?
W sumie nie wiem, bo wiem, no tu na pewno będzie, no nie mam pojęcia tak naprawdę, czy to jakoś dużo będzie miało wpływ. A to wiesz, ile kwarcu będziemy musieli pod...
Tak, chciało, zobacz.
Nie, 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 spokojnie, bo ja mam chłopie...
Stoi tutaj taki głupek.
Ja się skupiam, Czekaj, bo ja muszę zrobić...
Kupiasz się? Nie rób kupy, proszę cię.
Już.
Gdzie jest Chrisu?
Co on zrobiła?
Ja poszedłem...
Chrisu wieśniaku mówi się, poszedłem.
Oj, Chrisu.
Przepraszam, ale to są problemy techniczne.
Dobra, to macie już jakiś... Co jak właśnie robimy w sumie? Bo to patrz, jakbyśmy to cały taki tunel zrobili z kwarcu, to by spoko wyglądało, co nie? To miało perspektywę na wygląd.
Ale to ja bym zostawił to. Zostawiłbym to tutaj, to jak jest. Tutaj się wkopiemy, tu zrobimy po prostu wejście na obramówkę czy coś takiego.
Mhm. No, no.
I tu zostawimy, tylko tutaj, o tutaj w tym miejscu, całe to zrobimy ściany z kwarcu i z drugiej strony tak samo zrobimy po prostu, żeby było takie ładne wejście, co nie?
No, no. Tak. No w sumie...
Żeby ten system po prostu taki był, co nie? To myślę, że to koks.
No, wydaje mi się, że to spoko pomysł będzie, no. To będzie git pomysł. Tylko kwarcu czy nam starczy?
A stąd jeszcze...
Jak myślisz? Mamy jeszcze trochę w skrzynce, bo nie wziąłem całego.
No ja... No zobaczymy. Jeżeli nie starczy, no to na to nether, moi drodzy, nether.
Nederek, dobra, dobra, no.
Ale to nie ma opcji, żeby starczyło. Nie ma opcji takiej.
Ale mamy dość sporo tego, bo kopaliśmy, mamy serio dość sporo tego.
No, a przecież z takimi kilofami jak ze szczęściem to wystarczy, nie wiem, 5-10 minut i będziemy mieli już po 10 staków tego.
No, także najwyżej albo wam to wytniemy, jak poszliśmy do Netheru, albo zrobimy jakiegoś timelapsika. No, coś takiego pewnie, jakby nam nie starczyło.
No. Chrisu, masz światełka? Dajże mi trochę, bo nie mam nic.
Mam chłopie, mam. Ja mam światełko, chodź tu.
Daj.
Ale ty...
A to za jedzonko, jakbyś miał jakieś mięso. Mięcho.
Ale deale tam lecą. Grube.
Dobra, masz, proszę.
Deale grube, tak.
Aha, dzięki. Że, nie, to masz.
<laughs> Dostał 4 surowe dorsze.
<laughs>
Dzięki, dzięki. Teraz muszę do domu wrócić po jedzenie jeszcze.
Ja mam, Christus, tak ziemniaków.
A ja bym ci rzucić, dobra, nieważne.
A to czekaj, już tam lecę.
Dobra. Do mnie czy... Okej.
O, no do ciebie.
No proszę cię bardzo. A, masz nawet to. Szalej chłopie, masz, żryj.
Jezus, gościu, gościu.
Kurde.
Także tak to działa, byczki, tak to działa. My sobie budujemy na chilleczku kopułę.
Ja ci pomogę kopać, czekaj.
Dobra. Na razie buduj...
Zajmij jedno, o kurde.
Oj, shit, no i po co buduj... No i po co mnie psujesz, po co mnie psujesz?
Sorry, to nie poprawię, to się wyklepie, to się wyklepie.
Miało być fajnie, jest źle znowu. W ogóle źle jest.
Sorry, gościu, tego, przepraszam cię, gościu.
W ogóle źle. <laughs>
<laughs>
Jezu, a mi włosy stoją dęba.
No i się odpalił Kaczor Donald.
Dobrze, że włosy.
Boże święty. Hehehe.
Bugi, to się... Nie można takich rzeczy mówić.
Hehe. W ogóle możecie napisać, co robicie podczas kwarantanny, jak chcecie.
Nie można takich rzeczy mówić. Gdzie my wyszliśmy? <gasps> Wow, wyszliśmy już.
Bo serio, u nas to...
Gościu, ale patrz, gdzie my wyszliśmy.
No to No to...
No, także trochę faila.
Dobrze jest, właśnie idealnie, pa, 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 pa. Co jest? No i git.
Coś ty zrobił?
I tu będzie takie zejście na dół, bo Bugi chciał takie zejście. I tam zamurujemy.
No dokładnie, dokładnie.
Bo to ma być metro, to ma być metro, to nie mają być schody.
No, no. A jeszcze
No dobrze, no ale nie, ale zrobisz,
No to po co
zastanówmy się, jak to
a patrz,
ci schody w metrze?
zrobić.
ale patrz, zrobisz tutaj zrobisz zwykłe bloki kwarcu, a tu zrobisz schody kwarcowe.
Ale po co takie coś? Skoro tam będziesz jeździł wagonikiem.
No żeby się szybciej, ale żeby się szybciej schodziło.
Ale tutaj środkiem będzie jechał tor, Chris, to po co ci schody?
Dobrze, ale właśnie nie, będzie jechał bokiem, a później będzie na dół, jakby będzie na samym dole, to wtedy się go przestawi na środek.
Ale ty i tak będziesz szybciej wagonikiem jeździł niż schodami w dół.
Ale jak ty chcesz, żeby... Ale dobra, bo teraz jest jeszcze pytanie jedno.
Aha, dobra, bo mi się pomyliło, dobra,
No.
Czy chcemy, panowie, czy chcemy na środku robić tory i będzie jeden rząd torów?
nie ma. Na środku.
Czy, ale możemy zrobić z dwóch stron, ale wtedy chyba za dużo pójdzie po prostu tego żelaza, nie?
Nie. Nie ma, i tak dostajesz dużo torów, jeszcze trochę mamy z tych cave'ów. Że o tory bym się nie martwił, tylko...
No. Ale wiecie, że my na każdy tak jakby, jak będzie to wjeżdżało pod górkę, jak będziemy chcieli, żeby samo wjechało pod górkę, to potrzebujemy co jeden blok
No. No ten wiem, który, wiem.
No tak, ale to jest nie problem zrobić takie
potrzebujemy.
No.
tory.
Ja bym w sensie...
I dodatkowo,
No tylko mówię.
Ja bym zrobił tak, że ja bym z Chrisem poszedł teraz do Netheru kopać kwarc, a ty byś coś został i tam budował tą kopułę.
bo jeszcze... No, no to ja robię po prostu na razie pomieszczenie tam na to, co wy na to.
To na razie, no to ja po ten kwarc pójdę teraz, póki jakiś jest.
No bo spoko. Ja idę do skrzynki odłożyć itemy.
Dobra, dobra.
Dobra.
Ja mam 9, na razie mam 9 tylko.
No ja mam 8, dobra mordeczki.
Kurde.
My sobie będziemy tak kopać ten kwarcyk.
Jaka ciemnica, Jezu, co to jest?
No jest ciemno, ale w sumie nie mam pojęcia czemu. Ale chyba lawa się...
Ale jakbyśmy tu za pierwszym razem, ale jakbyś...
Wow, ho, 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 ile tu jest.
O, no i fajnie.
Może Nether Update, chłopie, był.
Nether update?
Właśnie nie, bo to jest na wersji 1, 1, jakie? 1.16?
Oj, nie mam, nie.
A my nie mamy
My mamy w sobie moc. Jemy disa całą noc, zaraz przyjdzie kiara, bo słuchać YouTube'a ma, wszyscy jest pamiątne, bo ten skrót nigdy nie umrze. Murzyna Alabama, wesoło tam sobie w tle gra. My mamy w sobie moc, jemy disa całą noc, zaraz przyjdzie kiara, bo Słuchaj YouTube'a ma, wszyscy je spamią te, bo ten skrót nigdy nie umrze. Murzyna laba ma, wesoło tam sobie w tle.
Mordeczki, my już wróciliśmy do naszego świata, pięknego, pięknego świata. Ja mam tyle kwarcu, Chrisu też ma trochę kwarcu.
Dokładnie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć pustak.
Bugi zrobił taką właśnie wybitną alchemię, w sensie ona i tak na pewno się jeszcze zmieni, bo chcemy tak jakby robić ją bardziej okrągłą, nieważne.
Piwnica.
Piwnica, taka podwodna jest, wiecie, jest swag.
Ej, stary, zrobiłem przypał.
Bo tu te bagno.
Czemu?
Zrobiłem ogromny przypał, stary.
Czemu przypał? Dlaczego?
Coś ty zrobił.
Bo chłopie... O Jezus.
O nie.
Zacząłem tą drugą stronę chciałem zrobić, co nie?
No.
I wymieniałem tam dirta na szkło.
I?
Zrobiłem, chłopie, wejście do góry ze szkła. Taki wjazd jakby wodny. No możesz zobaczyć, jak to wygląda.
Widzę to. <laughs> Widzę.
<laughs>
A no ty, no faktyka.
O shit, man.
Bro.
Trochę się zapędziłeś.
Ale to nie jest głupi pomysł, bo tam jakby szkło jest niepotrzebne, bo to jest pod ziemią, a tutaj jest podwodny, to można po prostu jako tunel taki wodny zrobić, co nie?
No.
A to, ale wiesz, że muszą, ale muszą to jeżeli tak.
Chyba będzie na tyle miejsca, żeby przejechać.
Dobra, to zróbmy tak, poczekajcie, poczekajcie.
No ale pod wodą nie wiedzieć.
Zróbmy może w ten sposób, że zróbmy tak, że wypełnimy to, na przykład zrobimy ten tunel ze szkła, w sensie zrobimy obramówki i zaczniemy robić trochę tamtego, bo wiecie, żebyśmy cokolwiek robili.
Dobra.
Także ty zacznij robić tu, a my Chrisu walmy tam, żeby dokończyć.
I to już jest... No to ja tutaj to oczyszczę, bo to jest podwodne teoretycznie, to myślę, że będzie.
Dobra, dobra, dobra. No, spoko, spoko. A nie, ale to wygląda spoko. Tak wydaje mi się.
No to jest hit wygląda.
Fajnie wygląda, nie?
Piękne to jest, piękne.
Mam tylko... O Jezus, ale bida.
Dobra, ale no co? Ida z nędzą?
Całkowita w sensie.
<laughs>
Gościu, całkowita.
No.
Mam tak i 19 bloków.
Staki 19 bloków?
No mam stak kwarcu i oprócz tego jeszcze 19 bloków kwarcu, o tym chodzi.
Serio tak mało? Ja mam 3 staki, chłopie. A kopałem ile?
Bo, ale ile ty kopałeś?
A, bo w sumie ja mam kilofa z tym, z...
No właśnie, z fortuną.
Fortuną, no.
No to się tutaj jaraj. O Boże.
Jaram się, jaram się.
Jara się, jara.
A, w ogóle mordeczki możecie też napisać, czy wolicie takie pogadankowe filmy?
Bro.
Takie bardziej, wiecie, gdzie sobie gadamy na chilleczku.
Bo takie rzeczy musi być emocje, wszystko musi być teraz.
Dokładnie. Myślę...
Albo nie śpimy 2 dni.
No właśnie.
Chrisu tam z dziewczyną za dużo przebywa i kurde no...
<laughs>
Mniej marzeń.
No nie puszczę go do nagrywania, po prostu niewiarygodne.
No. Napiszcie free Chrisu. <laughs> I sztos to wygląda.
<laughs>
A dostanie się bana.
On nie ma praw, nie bójcie się, nie ma żadnych praw.
Co powiedziałeś?
Dobra, Chrisu, zacznij budować ściany, a ja zacznę tutaj podłogę będę robić od razu. A te ściany tam buduj.
No to próbuję, tylko że
No dobra, to tyle ci ile starczy, tyle rób, nie?
gościu coś mi i tak prawie się kończy.
Jak ci się kończy już?
No bo mam... Dokładnie mam 58 bloków.
Właśnie tutaj.
No niby to, niby to.
Znaczy można, no, albo kogoś goni strasznie.
No. <laughs>
No właśnie, może nie mówcie tego na filmie.
Jeżeli chcecie dowiedzieć się, co się dzisiaj stało, to musicie zostawić tutaj...
<laughs>
Ile muszę zostawić łapek, żeby usłyszeć tą historię z dzisiaj?
Nie, ja ci mówię, 50, nie, 50, 50, 50 musi być.
Ale do 50 to jakby nam nie ucinało zasięgu.
Nie, 50, 50 musi być, 50 musi być.
Ale za bardzo nam ucina zasięgi, żeby teraz bijać 50.
Ale mnie to nie obchodzi, ale mnie to nie obchodzi, ma być 50.
No 50 to tak ci powiem, że średniawo może być, no ale okej.
No może ginąć, może ginąć.
Gość, ale jak będzie, to powiem, a jak nie będzie, to nie powiem. No taka prosta logika. No.
Także mordeczki, 50 łapek w górę i opowiadamy historię, która nam się dzisiaj przydarzyła.
<laughs>
No jest, powiem wam, węgierowska.
No sztos, sztos.
Także no...
Lepsze nie słyszeliście. Na takie lektury nie ma w szkole, jaką mamy opowieść.
Normalnie taki film akcji się u nas wydarzył, że zobaczycie sami, zobaczycie sami.
Wow.
Znaczy, jak bijecie łapki, to będziecie usłyszą.
No mordeczki, no właśnie, właśnie.
A jak nie, to nie.
Zależy to od was, zależy to od was, czy będziecie chcieli usłyszeć.
Mordeczki, 6 łapek w górę, 6 łapek w górę.
No ta, 6, ja ci mówię, ja mówiłem, 50, 50.
6 łapek w górę i podajemy numer Chrisa. <laughs>
<laughs>
O cholera.
A mordeczki, nie wiem czy pamiętacie, ale dobiliście jedną łapkę w górę pod poprzednim odcinkiem, dlatego w następnym odcinku wywalamy Chrisa z ekipy, tak jak obiecaliśmy.
To jest.
Tak, tak, tak.
Macie bloka? Masz bloku kwarcu? Trochę mi dać, bo...
W bloku kwarcu.
Man, I have a very... No dobra, czekaj. Mam mat.
No daj mi, dałbyś mi trochę.
Okej. Słucha ci dam.
Trochę kwarcu byś mi dał.
Byłem ci trochę.
A, no to, żeś mi zapodał.
Biu, Daisy,
Ale ja mam mało. Pan Malusio.
Ale gościu, ale ja co ja mam powiedzieć, jak ja mam...
O man, chyba trzeba będzie pokopać jeszcze trochę kwarcu poza odcinkiem.
Ale... Gościu, to wchodzić na kreatywa, a nie jakieś bloków, łapy, kopanie kwarcu, to
Yeah.
My to nie jesteśmy inni youtuberzy z Kreatywa, wszystko walą.
jest dla... Właśnie.
Właśnie, jedynie poza odcineczkiem.
<laughs> A, to jest różnica, to jest różnica.
Właśnie, właśnie. Przynajmniej publicznie się nie przyznajemy.
O nie, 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 nie mogę marnować bloku, nie mogę marnować bloku.
Szkoda, że fortunka nie działa na bloki, bo wtedy wiesz, kopiesz jeden blok, a nagle ci wraca.
No, dokładnie.
To nie miało sensu, bo bym sobie mnożył tak wtedy.
No tak, ale no...
No tak. No, Chrisu, cio tam siedź.
To pan Maruda i zepsuł.
Uspokój się.
No, Bugi od szacy się do...
Tak
Co zrobiłeś?
Bo chyba musi być równo. O tak musi być, a to robić nierówno.
Was you do this?
Właśnie, jak wam tam idzie, guys?
No, kończę moje 9 bloków kwarcu. Anarchy.
Ej, to farma ziemniaków jest kozacka i człowiek, ile to jest taków?
No wiem.
Wezmę to do przepalenia po prostu.
Dużo tam jest, nie? Dużo tego tam już jest. Nazbierało się trochę.
No, stary, dwa rzędy.
A wiesz, no, my se siedzimy, chłopie, budujemy, oni robią ziemniory, no to...
No, no, dokładnie, bo jeszcze jak jesteśmy w zasięgu jakby ich wzroku, w sensie gra wykrywa, że jesteśmy w pobliżu, to oni cały czas to robią.
No. Ej, dobra, by nie starczyło nam kwarcu, więc teraz mamy problem.
Ja mam tylko 18 jeszcze bloków.
Także mordeczki, jeżeli rozwiążemy ten problem, widzimy się zaraz.
<laughs>
Mordeczki, my sobie jeszcze pokopiemy trochę, bo Chrisu niestety już musiał lecieć, bo no jest dość późno, nie ukrywam, jest dość późno. Ale co? Z Bugiem sobie kopiemy i... Aha, Bugi, kurde, bo ja zapomniałem wziąć kwarcu trochę tam z dołu, zostawiłem w skrzynkach.
Co jest?
Skoczymy?
No ja mam dwie sztuki tylko, no ja mam dwie, to chodź weźmiemy.
Chodźmy. No, to chodźmy. W ogóle cały czas pada, mordeczki. Co?
Co to było? Słyszałeś to, stary?
Ej, Bugi...
I co to było?
Chrisa nie ma, a...
Bro?
Co to może być? Idziemy to sprawdzić? Czy...
Ej, stary, trochę się dygam.
A pamiętasz tą klątwę od tych jeźdźców?
Ej, stary, a chyba nie sądzisz, że coś tam będzie. Wiesz, jak byliśmy tam przed chwilą, chłopie, jakieś 20 minut temu, jak to robiliśmy.
No przed chwilą tam byliśmy i nic nie było, a Chrisu... Co? Czemu tam jest tak ciemno?
A czemu tu jest tak ciemno, stary?
Ej stary, jak ta klątwa jest naprawdę?
Bro, nie mów tak, a chyba zabiliśmy wszystkich tych jeźdźców.
No niby tak, ale tam było napisane, że jeżeli jakiś przetrwa, to coś się może stać, to...
Ej, bo a jeszcze jeden był w wodzie, nie wiem, czy zabił go ktoś, bo jeden tam był na samym dnie, stary.
No właśnie chyba nie zabił. A jeżeli to jest jakaś zemsta ich nie wiadomo kogo?
Nie, no, bez jaj, chłopie, to jest niemożliwe.
Idziemy to sprawdzić?
No to chodźmy, chodźmy, mordo.
Ty, ale może... Ty, czekaj, czekaj, a może mówmy ciszej trochę, żeby... Co to na to?
No dobra, mordeczko, dobra, dobra, dobra.
Nie wiadomo, co tam jest w ogóle. Jak tam ciemno jest w ogóle, patrz. Tylko ja nie wiem, czy jak to tam świerczy.
Ej, mordo, mordo.
Nie wiem. Ej, dobra, Bugi, Bugi, teraz jest decyzja ostateczna. Wchodzimy tam czy nie?
Dobra, mam mieczyk, mordeczko, idziemy, idziemy.
Dobra, masz mieczyk, okej, okej. Tak, to jest faktycznie ta klątwa, to co wtedy?
Ej, nie, nie wiem, dobra, a cicho, cicho, w razie czego, chłopie, bo przesramy.
Okej, dobra. Ale to jest ciemno w ogóle.
Nie no, nie no, nic chyba tu nie ma.
O, ej, poczekaj, patrz, patrz, patrz.
Stary, jest chyba nic. Ej, co to jest? Co to jest?
Nie wiem.
Stary. Ej, co za typeczek?
Co on tu robi?
No.
<gasps> Wow, fuck.